Co ciekawe, faszyzm, dzisiaj faszystą może być każdy, prawda? W każdej dyskusji pojawia się argumentum ad Hitlerum, czyli każdemu jest przypisywane to, że jest on hitlerowcem, faszystą, tym złym antysemitą. Zresztą, jeżeli ktoś nazywa nas faszystami, to jest duże prawdopodobieństwo, że jesteśmy porządnymi ludźmi. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj utożsamia się z faszyzmem wszystko to, co dotyczy tradycji, katolicyzmu, norm etycznych, które są rozumiane jako normy chrześcijańskie. Ale tak naprawdę faszyzm stracił już swoje semantyczne znaczenie w latach trzydziestych. Już wtedy na przykład Komunistyczna Partia Polski nazywała P P S-owców faszystami, socjalfaszystami. Już wtedy George Orwell w latach czterdziestych, w czterdziestym czwartym roku konkretnie, pisarz bardzo znany i, i, i fenomenalnie ujmujący ideę faszyzmu, mówił, że słyszał etykietkę faszyzmu przyklejaną e, feministkom, przyklejaną homoseksualistom, przyklejaną e, nacjonalistom, przyklejaną e, ludziom, którzy hodują zwierzęta futerkowe. Już wtedy byli nazywani faszystami w latach czterdziestych, czyli wszystkim. Okazuje się, że już w latach czterdziestych faszyzm był słowem, które można było przykleić każdemu oponentowi. W pewien sposób dopiero zmienił i na wiele lat ukształtował pojęcie faszyzmu Związek Sowiecki i Stalin, który już przy operacji katyńskiej nakazał nazywać polskich patriotów faszystami, mając na myśli kolaborację z trzecią Rzeszą. Później dotyczyło to w latach czterdziestych i pięćdziesiątych był to realizowany plan strategii wobec żołnierzy wyklętych, jak dzisiaj o nich mówimy, czy całego podziemia antykomunistycznego. Faszystą zostawał ten, który był oskarżany o współpracę z trzecią Rzeszą i oczywiście z państwami kapitalistycznymi. Z tym, że w latach czterdziestych i pięćdziesiątych pamięć o przestępstwach, o morderstwach dokonywanych przez hitlerowców była bardzo żywa, więc zagranie etykietą faszyzmu na leśnych, na żołnierzach, którzy walczyli z komunizmem, miało bardzo silne oddziaływanie. To znaczy, kiedy ubecja robiła sfingowane akcje, a przecież dokumenty I P N zawierają setki takich akcji, gdzie ubecja, podając się za żołnierzy wyklętych, dokonywała akcji dywersyjnych wobec samych siebie, zawsze ciągnąc za sobą wtedy ofiary cywilne i pozostawiając ślady, które wskazywałyby faktycznie na jakieś upodobania do narodowego socjalizmu, to wówczas w bardzo łatwy sposób mogła się rodzić niechęć czy zakłopotanie, kim są faktycznie żołnierze wyklęci, ponieważ wciąż żywy był ślad po drugiej wojnie światowej. Przez lata oczywiście etykieta faszystów dotyczyła e, całego antykomunizmu, aż w końcu po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy no, żołnierze wyklęci e, zaczęli wymierać. Faszyzm już całkowicie zatarł się z swoją historyczną, historycznym tym desygnatem, który powinien faktycznie oznaczać, czyli związkiem faszystowskim Benito Mussoliniego z lat dwudziestych dwudziestego wieku. Wówczas zaczęto faszystami nazywać wszystkich innych, ale po prawej stronie.